Siemano, widzowie, z tej strony dex122. Dzisiaj sobie zrobiłem od 50 zł do kosy. Pierwszy nick opisu, wpisujemy kod DEX, polecam oczywiście i możecie też spróbować zrobić koskę. Na początku taki Easter egg. Easter egg może nam da. Na ile mam? Na Blues, oby nie Bloodsport, oby nie Bloodsport. Nie, nie Blue... O, Fire Elemental. Tak jest, tak jest, widzowie. Też byście mogli takie coś zrobić. Tak, tylko z mojego kodu, tylko z mojego kodu. Nie no, żartuję. Dwie. Może coś drugie. No nie, no dobra. Jajeczko, to tak jeszcze przeżyjemy, ale strata ogromna pewnie, no. Tu jedną skrzyneczkę taką i pomijamy animację. Pięknie, pięknie nam dało. Piękniusią. To może sobie pójdziemy na upgradera lepiej. Halo? Itemy? Tyle tu mamy, no to na 4 dyszki może spróbujemy 40. Dragon Fire. Na dole. Lecimy. No nie, nie, nie siadłoby. No byśmy spróbowali. Albo nie, albo to jeszcze nie, jeszcze byśmy nie spróbowałbym Golden Coila, ale mamy zbyt dużo do stracenia, widzowie. Mamy zbyt dużo do stracenia, widzowie. Proszę, proszę, dobrze. Tylko nie MP7, nie Bloodsport, nie Bloodsport. Dobra, to już przeżyję, to przeżyję. Ale nie Bloodsport. Bo jak Bloodsport nam dropi, to jest koszmarna tragedia. Dobra, to może 5 takich z pominiętą animacją. Proszę profit, proszę profit. Dziękuję za profit. Miło się było, ale się było. I dwie teraz. Lecimy, lecimy, lecimy. Jeden fioletowy jest fajnie, jeden fioletowy jest fajnie. Znaczy różowy, sorry, bo to jest fioletowy. To ja nic nie mówiłem, ja nic nie mówiłem, wy nic nie słyszeliście, widzowie. Tak do dyszki sobie wszystko władujemy, no dobra, jednak nie do dyszki. 25 zł, proszę, no dobra, dwie dychy to kosztuje. Pięknie, pięknie, widzowie, pięknie. No spróbujmy za 25. Taka Bloodshota. Ładny jest Bloodshot taki. Podoba mi się bardzo Bloodshot. No nie, no kurde, centymetry, ajajaj, centymetry.
Na 50. USP Factory New. Albo nie, to ostatnia. No orbita. Proszę, proszę, proszę. Nie, nie, przesunąłem. Dlaczego ja to przesuwam? Dlaczego ja to przesuwam? Dlaczego ja to przesuwam? O, ulga. <laughs> Alina postawiłem. Alin, Alin, wjeżdżamy Alin. O kurde, ale bym się spłakał. Ale bym się spłakał. Jakby to na mnie siadło. Dobra, tylko proszę. Hyper Beast mi nigdy nie siadło, Kill Confirm. To mi siadło. Nie no, proszę, tylko nie Bloodsport. No i Kraken. Bloodsport, Kraken, pobijam, Bloodsport, dziękuję. Dziękuję, G4, dziękuję, dzięki tobie. Dzięki tobie. Dzięki tobie, może czasami dropnąć coś fajnego, czasami coś złego. Ajajaj. Może event, event, event. Jajeczko. Brązę. 7 zł, dobra, to może nas uratować. To w sumie może nas uratować. 34. No, 40 zł. Oj, ja kręcę. O, ja cię kręcę. Nie chcę stracić, nie chcę stracić. Okej, fajnie, fajnie. Teraz fajnie, fajnie poleciało. Proszę, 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 nie, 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 nie. To by było fajne, to by było bardzo fajne. A to co to? O kurde, co to jest? Petka, wow. Wow, nawet nie wiedziałem, że tak coś. O kurde, zabrakło mi money. Sorry. To może teraz jedną taką. Na przełamanie, proszę, proszę, proszę. No i nie dzięki. No i dobra. Jeszcze jedną taką. To już więcej takich nie otwieram. O, stać mi? Nie stać mi, dobra, stać mi. Jeszcze jedną taką. Teraz oddaj, dziękuję za to, że oddałaś. Zgadłem oczywiście, dziękuję. To jest bardzo ryzykowne, ale. Co to wypadło? I... O kurde, ale strata. Nie no, nic nie możemy zrobić, nic nie możemy zrobić. 35.
Na taką petkę. Ale nie, ja nie chcę, nie, bo wiem, że gdzieś o tu pewnie wsiądzie teraz. A jednak się zdziwiłem, bo jednak tam nigdzie gdzieś nie siadło. Może uda nam się kosę zrobić. Może nam się uda. Oby nam się udało taką koskę piękną zrobić. Ja bym bardzo chciał. Nie patrzę, nie patrzę nawet. Nie, nawet nie patrzę. Fajnie. Fajnie. Nie powiem, że nie, bo nawet fajnie, fajny drop. Testowe otwarcie. Dobrze, dobrze, że tak zrobiłem, bo byśmy mieli stratę. Teraz może... O, 10 takich. 4 takie. O kurde. Myślałem, że jak będzie Worm God, to będzie profit. 4 złote? 3 złote, dobra. 9 zł? Dobra, to jest dyszka. No dobra, troszkę strata. Troszkę strata jest. To teraz może pójdziemy na upgradera sobie. Teraz pójdźmy sobie na upgradera, widzowie. I na 5 dyszek spróbujemy zrobić. I teraz już pewnie będzie zakończenie odcinka. Obstawiam. O, ładny Pepe Bizon. Proszę siądź. Nie, o nie, o tak. O, dziękuję tobie, że siadłeś, bardzo dziękuję. Dziękuję tobie. Ratujesz mi dupę na odcinku. Pepe Bizon. Fajnie. Fajnie, że siedzisz. Czy my zrobimy kosę? A nie, bo kosa tyle kosztuje na to.
Kurde, jest, mamy to. Ej, może nam się uda kosa. Czy nam się uda kosa? Nie wierzę. Bo może nam się udać kosa. Czy kosę? Rzekł mifę. Kosa. Proszę. Dlaczego? Nie. Dobra. Jeżeli widzieliście to, widzowie, to napiszcie gratki. Napiszcie gratki, widzowie. A ja się z wami żegnam. Siemano. Oczywiście kodzik DEX 122 w opisie. Ale gdyby na tą koska siadła, to by było fajnie. Siemano, widzowie.